3, 2, 1, trener.
SPD.
Boże, ja powiem, zaryzykuję Guardiola.
Tak.
Jest! Jako pierwszy wybieram!
Vieira, dobra.
Wybieram, tym razem mamy koszulki z imionem z tyłu i mamy jeszcze gwarancję, że jest z top 5 lig. Ja wezmę Tom. Mamy tutaj same nowe, oryginalne koszulki, więc jestem bardzo ciekawy, co tutaj wylosuję.
Mancini!
Roma!
Ej, ty!
Serie A,
Ej,
Mamma mia, ty jesteś włoski jakiś dzisiaj.
No, Italiano!
Mamma mia.
Boże, ale Rzyma też takie ładne, kurde, takie
Ty będziesz...
No.
eleganckie.
I patrz, te herby też fajnie, kurde.
No, oni mają to fajne właśnie.
No, fajne, fajne.
Fajne, no.
2, 1, Bundesliga.
Inter.
Sommer.
Tak.
Boże. 3, 2, 1, Liverpool.
3, 2, 1, bramkarz.
Alisson.
Alisson.
Szybciej. 3, 2, 1, wygrał Mistrzostwa Świata.
3, 2, 1, grał z lewym.
Neymar?
Grał z lewym.
Grał z lewym?
Nie,
Nie.
Nie, Neymar nie grał.
Neymar nie wygrał.
Dobra! Mam koszulkę.
Boże, co ja powiedziałem w ogóle?
Dobrze. Teraz weźmiemy z lewej strony.
Trzeba dopowiedzieć przy tych koszulkach, że są za jedyne 329 zł, a my jeszcze wzięliśmy opcję, że plus 19 zł, że mamy gwarancję top 5 lig i kurde, zobaczymy, czy Szymonowi się opłaci, ale moim zdaniem mi się opłaciło.
Odegaard.
Odegaard? Tak.
Dobrze, ja pierdzielę, no
Ale piękna
Ale to jest piękna
zarąbisty.
koszulka.
koszulka.
3, 2, 1.
Grał w El Clasico.
Juventus. Ronaldo.
Kurde, chciałem to powiedzieć.
Przemieszaj.
Mieszaj, mieszaj, mieszaj.
Losujemy.
Go.
Dawaj, Tom.
Dobra.
Zobaczymy.
Bayern.
Ja, Bayern w końcu.
Kogo masz?
Musiala.
Musiala. Ja też musiałem.
Kane?
Kane.
Kane.
Ja pierdzielę.
Yo.
Fajne.
Miasan mia!
Fajne.
3, 2, 1.
3, 2, 1, Juventus.
Grał z Robbenem.
Costa.
Tak. Tak,
Costa, ten skrzydł.
Douglas Costa?
On grał z Robbenem?
Grał jeszcze z nim.
Tak.
Na pewno grał z Robbenem, na pewno.
Tak, tak.
No.
Sprawdzamy, co tam nasz...
Kolejna.
Tak, tak.
<laughs>
Haaland!
Haaland!
Manchester City, Haaland.
Wasze...
Ale koszulka ładna, kolor mega ładny.
No i
Zarąbiste koszulki.
Pięknie, zarąbiste koszulki. 3, 2, 1, Włoch.
3, 2, 1, Inter Mediolan. Bastoni.
Ja się podałem, ja się psychicznie podałem, Barella
Ale freeze taki, nie? W głowie.
To było aż...
jest.
2, 1, Hiszpan.
2, 1. Manchester United.
Mata, Juan Mata.
No.
2, 1, Esio.
3, 2, 1, Chorwat. Vida.
No.
Widać.
3, 2, 1, Atalanta.
3, 2, 1, numer 9. Muriel, Luis Muriel.
Adios, amigos.
The champ is here.
<laughs>
Chcecie przeżyć taką przygodę ze przyjaciółmi? To kupujcie boksy na Piłkarski Box, tagujcie nas na Instagramie, chętnie obejrzymy, co wy wylosujecie.